W ciągu pierwszych pięciu tygodni działań wojennych byliśmy świadkami wielkich ofensyw niemieckich, rosyjskich oraz austro-węgierskich, największych w dotychczasowej historii świata. Z dniem dzisiejszym zrywamy jednak z wojną otwartą. Dziś wojna przenosi się do okopów. Nazywam się Marek Kamiński. Witajcie w kolejnym odcinku Historii Wojny Nieznanej. Na początku tygodnia Francuzi oraz Brytyjczycy podjęli próbę przegrupowania się w pobliżu Paryża, oczekując niemieckiego natarcia. Niemcy oprócz działań na zachodzie posuwały się do przodu również i na wschodzie, licząc na wyparcie sił rosyjskich z powrotem na terytorium Rosji. Sama Rosja zaś deptała po piętach armii austriackiej, zmuszając ją do odwrotu w kierunku Austro-Węgier. Dwa tygodnie temu rosyjska armia została spektakularnie pokonana w bitwie pod Tannenbergiem. Od tego czasu Niemcy starali się wykorzystać swoją przewagę, nie udało im się jednak zaangażować sił przeciwnika w żadnym większym starciu. W tym tygodniu sytuacja ta ulegnie zmianie. dziewiątego września armia niemiecka, wzmocniona posiłkami przekierowanymi z frontu zachodniego, zaatakowała Rosjan, całkowicie miażdżąc ich oddziały na terenie Pojezierza Mazurskiego. Resztkom rozbitych sił rosyjskich udało się ujść z życiem jedynie dzięki niesamowitej prędkości odwrotu wynoszącej czterdzieści kilometrów dziennie. Obydwa starcia, szczególnie to pod Tannenbergiem, były prawdziwie spektakularnymi zwycięstwami, które doprowadziły do całkowitego wyparcia sił rosyjskich z terenu Niemiec. Na chwilę obecną wyeliminowały one również rosyjską przewagę liczebną. Oczywiście rosyjska obecność w terenie wciąż była znaczna, jednakże dzięki odniesionym zwycięstwom Niemcy nie musieli obawiać się niespodziewanego natarcia niezliczonych sił rosyjskich. Jako anegdotę mogę przywołać pewne wydarzenie, które miało miejsce podczas rosyjskiego odwrotu. Wycofujący się z terenu Prus Wschodnich żołnierze rosyjscy chcieli zabrać ze sobą pomnik Bismarcka. Ich dowódca zakazał im jednak zabrania ze sobą tej dość niezwykłej pamiątki, pragnąc uniknąć międzynarodowego incydentu. Na tym etapie siły rosyjskie po licznych niepowodzeniach w walkach z siłami Niemiec zapewne całkowicie by się załamały, gdyby nie zwycięstwo odniesione nad Austro-Węgrami w tak zwanej Bitwie Galicyjskiej, która dobiegła końca jedenastego września. Bitwa galicyjska stanowiła de facto szereg bitew stoczonych na przestrzeni kilku tygodni podczas austriackiej ofensywy na terytorium Rosji. Zmagania te zakończyły się zwycięstwem Rosji, która wzięła do niewoli sto trzydzieści tysięcy austriackich żołnierzy, powodując jednocześnie straty sięgające ponad trzystu tysięcy ofiar, co stanowi prawdziwie oszałamiającą liczbę. Powodem tak druzgocącej przegranej był jednak nie tyle geniusz dowództwa rosyjskiego, co niekompetencja austriackich generałów. Dowodzący sztabem wojska Austrii Konrad von Hotzendorf zdecydował się na atak siłami znacznie mniejszymi od tych, którymi dysponował przeciwnik. W takich okolicznościach klęska stała się nieuchronna, a wojska Austrii musiały wycofać się sto sześćdziesiąt kilometrów w stronę Karpat. Porażka i upokorzenie austriackiego dowódcy były całkowite. Podobno Hotzendorf wyznał, że sam Franciszek Ferdynand, gdyby wciąż żył, najpewniej osobiście zastrzeliłby go za spowodowanie tak wielkiej katastrofy militarnej.
Wróćmy na chwilę na front zachodni. W omawianym przez nas tygodniu Francja, Wielka Brytania oraz Rosja zawiązały ze sobą pakt. Państwa te zadeklarowały, że żadne z nich nie zawrze osobnego pokoju z Niemcami lub Austro-Węgrami, decydując się tym samym na walkę do samego końca. Co do wspomnianego końca, jego widmo unosiło się nad frontem zachodnim. Siły Niemiec od dwóch tygodni postępujące w stronę Paryża szykowały się do ostatecznej bitwy. W oczekiwaniu na szturm sił niemieckich Francuzi chyba po raz pierwszy od początku kampanii zyskali swego rodzaju przewagę. Mimo sporych strat odniesionych na przestrzeni ostatnich tygodni udało im się przegrupować oraz zasilić swe szeregi nowymi rekrutami. Dla porównania armia niemiecka pozostawała w natarciu od trzydziestu trzech dni, będąc na granicy wyczerpania. Ponadto Niemcy, podążając za będącymi w odwrocie wojskami Wielkiej Brytanii, niebezpiecznie wydłużyli swoją linię zaopatrzenia, praktycznie pozbawiając się możliwości efektywnego szturmu na Paryż. Połączone wojska Francji i Wielkiej Brytanii szykowały się więc do ostatecznej bitwy, mobilizując swe siły na południe od rzeki Marny. Sama bitwa, której zarówno Francuzi, jak i Brytyjczycy absolutnie nie mogli przegrać, rozpoczęła się piątego września. Brało w niej udział ponad dwa miliony żołnierzy. Francuzi, wykorzystując sieć połączeń kolejowych, ustawicznie zmieniali swoje położenie, starając się wymanewrować siły niemieckie. W normalnych okolicznościach taktyka ta nie stanowiłaby dla Niemców wyzwania. Na tym etapie mieli oni jednak bardzo poważne problemy z komunikacją i koordynacją działań. Dowodzący natarciem Moltke znajdował się wówczas w oddalonym o pięćset kilometrów Koblenz, nie potrafiąc efektywnie zapanować nad generałami działającymi na własną rękę. W owym okresie Moltke zaczął również odczuwać moralne rozterki związane z zatrważającą ilością ofiar dotychczasowych działań wojennych, za które czuł się osobiście odpowiedzialny. Na tym etapie można pokusić się o stwierdzenie, że dotychczasowe sukcesy wojsk niemieckich były dość niezwykłe, biorąc pod uwagę fakt zerowej koordynacji działań i pełnej samowoli ich dowódców. Podczas całej bitwy nad Marną Moltke oraz główny sztab dowodzenia nie wydali walczącym ani jednego rozkazu. Niemcy posiadali dwie armie ulokowane w tym miejscu. Kolejna, będąca pod dowództwem generała von Bülowa, zmuszona była uformować linię z północy na południe, by skutecznie obronić się przed siłami francuskimi. Von Bülow przemieścił wojsko ze strony lewej na prawą, by przypuścić kontratak. Działanie to stworzyło jednak lukę między jego siłami a armią wschodnią dowodzoną przez von Klucka, z której bardzo ostrożnie skorzystały brytyjskie siły ekspedycyjne. W rezultacie armia Bülowa została odcięta od sił Klucka. Na tym etapie warto wspomnieć o bardzo ciekawej anegdocie. Francuski generał Gallieni zdecydował się na, jak sam to określił, dość oryginalne posunięcie. Zarekwirował on mianowicie wszystkie francuskie taksówki, wykorzystując je do transportu zaopatrzenia pięćdziesiąt kilometrów od miasta wprost na front.
Ponieważ technologia motoryzacyjna stała w tych czasach na bardzo niskim poziomie, czterysta samochodów zajeżdżających na linię frontu musiało zrobić duże wrażenie. Co ciekawe, taksówkarze otrzymali wówczas spore wynagrodzenie za odbyte kursy. Ich taksometry były włączone przez cały czas trwania operacji. Dzień ósmego września miał zaważyć o losach bitwy, a może i nawet całej wojny. Pod nieustannym naporem ciosów padających z obydwu stron jedyną niewiadomą było, kto ulegnie pierwszy. Wydarzeniem, które zdecydowało o wyniku starcia, było zajęcie przez Francuzów w nocy ósmego września miejscowości Marchis-en-Brie. Przystępujący do kontrataku Bulow był w tym czasie oddalony od Klucka o niemal trzydzieści kilometrów. Otoczony przeważającymi liczebnie siłami wroga von Bulow zmuszony był dać rozkaz wycofania się. O godzinie dziewiątej rano dnia dziewiątego września tysiąc dziewięćset czternastego roku siły niemieckie przystąpiły do odwrotu. Tego samego dnia Niemcy zmuszeni zostali do wycofania się za rzekę Marnę, a trzynastego znajdowali się już sto kilometrów dalej. I właśnie na tym obszarze wycofujące wojska zdecydowały się schronić w okopach. Manewr ten możliwy był dzięki bardzo przydatnemu narzędziu będącemu na wyposażeniu armii niemieckiej – łopacie. Trudno ocenić, jak wiele tysięcy Francuzów straciło życie z powodu umiejętnego wykorzystania tak prostego narzędzia. Żołnierz ukryty w okopie znajdował się poza zasięgiem artylerii. Nie sposób również trafić go było za pomocą ręcznej broni palnej. Użycie granatów natomiast wymagało zbliżenia się na niebezpieczny dla atakujących dystans. W oczach wielu Francuzów stosowanie okopów stanowiło niehonorowy sposób prowadzenia walki. Wkrótce dane im jednak było się przekonać, jak mało uwagi współczesna wojna przywiązywała do kwestii honoru. Prowadzone już od ponad dwóch miesięcy działania wojenne zebrały żniwo w liczbie niemal miliona zabitych, powodując śmierć około piętnastu tysięcy ludzi dziennie. czternastego września zdruzgotany von Moltke został usunięty z niemieckiego sztabu dowodzenia. Zapoznając się z treścią wydawanych przez niego ostatnich rozkazów, widać wyraźnie, jak wielkim ciężarem był dla niego ogrom ofiar trwającego konfliktu. Zanim jednak zaczniecie współczuć niemieckiemu dowódcy, musicie uświadomić sobie, że na nikim nie spoczywa tak wielka odpowiedzialność za wybuch konfliktu, co na generale von Moltke. Wraz z końcem niniejszego tygodnia zakończyły się trzy wielkie ofensywy europejskie, wprowadzając pierwszą wojnę światową na zupełnie inne tory. Aby je wam przedstawić, posłużę się cytatem z brytyjskiego historyka Martina Gilberta. Pozbawiona możliwości triumfalnego zajęcia Paryża, armia niemiecka kontynuować będzie walkę na froncie zachodnim, równie mocno przekonana o możliwości zwycięstwa w sierpniu roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, jak była o nim przekonana w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Nie zmienia to jednak faktu, że niemieckie nadzieje o wyeliminowaniu Francji z wojny oraz możliwości militarnego skupienia się na Rosji legły w gruzach. Dotychczasowa taktyka Niemiec opierająca się na serii szybkich zwycięstw należała już do przeszłości. Od tego momentu armia niemiecka będzie walczyć w stanie ustawicznego zagrożenia zarówno na froncie wschodnim, jak i zachodnim. Również od tego momentu każde z biorących udział w konflikcie państw dążyć będzie nie tyle do zwycięstwa, co do utrzymania własnych terytoriów. Na trzy i pół miesiąca przed świętami walczące strony zaczęły usilnie poszukiwać nowych strategii działania oraz nowych sojuszników. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące niniejszego odcinka lub też chcecie podzielić się z nami waszą opinią, możecie to zrobić, zostawiając komentarz pod filmem. Mam też istotną informację dla wszystkich tych oglądających nas na urządzeniach mobilnych. Wszystkie wspomniane w odcinkach naszego cyklu linki odnajdziecie zawsze w opisie filmu. Do zobaczenia za tydzień.